Witamy bardzo serdecznie. Po pierwsze historia. E, dzisiaj ten nasz odcineczek będzie wyemitowany, już teraz się nie mylę, dziewiętnastego czerwca.
dziewiętnastego, sprawdziłeś. A, bo nagrywamy oczywiście dziesiątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Czerwca.
To taka nasza misja, która mówi o tym, że jak za sto lat ktoś kiedyś będzie to oglądał, to na przykład gdzieś wykopie te filmy, powie, o kurczę, oni nagrywali. A tak to nigdy, nigdy nie wiadomo, przynajmniej, przynajmniej ja czasami nie wiem, yy, którego dnia yy, ktoś nagrywał. Yy, dzisiaj yy, ósmy pół.
Ósmy, tak. Tydzień temu mówiliśmy o dziewiątym pułku strzelców konnych, a dzisiaj ósmy pułk, ale ułanów. No i znowu piękny patron, w tym przypadku książę Józef Poniatowski, czyli ostatnio mamy patronów wybitnych kawalerzystów. I Puławski był wybitnym kawalerzystą, i Poniatowski był wybitnym kawalerzystą, zresztą zginął na koniu, tak jak być to powinno w przypadku jego, chociaż akurat w przypadku śmierci Poniatowskiego to może nie będziemy mówić, bo to takie smutne rzeczy.
Ale ponieważ Mariusz na mnie nakrzyczał, że ja pomyliłem e, e, Puławskiego i Poniatowskiego, to e, e, Puławski generał, tak?
Tak.
Data, jaka to tam była jego życia i, i jaki to okres, może tak?
Znaczy, jeżeli chodzi o Puławskiego, to Puławski był wcześniej, Poniatowski troszeczkę później, bo Poniatowski jest związany z już państwem Rzecząpospolitą Polską po pierwszym rozbiorze, natomiast Puławski przed, a potem oczywiście udał się na emigrację do Stanów Zjednoczonych i tam walczył po stronie wojsk amerykańskich.
Kazimierz. Do Stanów, do Ameryki.
Natomiast Puławski, przepraszam, Poniatowski przede wszystkim jest związany z Księstwem Warszawskim, no i oczywiście z epoką napoleońską, bo tutaj
Tam, gdzie Napoleon porządki robił na wschodzie, tak?
tam Poniatowski był.
No i oczywiście jeszcze chciałbym przy tej okazji wspomnieć dla tych, którzy różnie tam sobie te wszystkie nasze sytuacje wyobrażają, jeżeli chodzi o historię, to jeżeli chodzi o generała Kazimierza Puławskiego, Ameryka może sobie dziękować temu generałowi wcale nie tak, że to ot przyjechał i pomógł, tylko bardzo poważnie.
Mhm.
Więc za wolność naszą i waszą w Ameryce.
Także akurat fajnie właśnie się złożyło to, co Maciej mówił, że ten wcześniejszy patron walczył za tak naprawdę w pewnym sensie wolność naszą, czyli polską, ale i amerykańską, a Poniatowski walczył za wolność naszą, ale walczył też trochę i za, za Francję, pamiętajmy o tym. Zresztą nie na darmo został przez Napoleona Bonaparte mianowany jako jedyny nie Francuz marszałkiem Francji, co warto podkreślić zawsze, mówiąc o księciu Poniatowskim.
A każdy z Państwa, którzy nas oglądają, może tą wolność określić we własnym zakresie, może powiedzieć tak, a na Puławski ja bym mogła być tam, czy mógłbym być pod jakimś tam czyimś, <laughs> czyjąś kuratelą, a o tam Poniatowski, to mogliby tutaj sobie Rosjanie rządzić, czy ktokolwiek inny. To możecie ocenić we własnym zakresie, między innymi dlatego te nasze filmy, ponieważ my chcemy oddać szacunek tym, dzięki którym w naszym rozumieniu wolność jest taka, jaka być powinna, czyli każdy, kto jest, jakby to powiedzieć, przedstawicielem jakiegoś tam narodu, w tym wypadku my Polaków, powinni mieć wolność we własnym kraju swoją, bez względu na to, jak my to widzimy. No i teraz wracamy do ósmego punktu Pułku Ułanów, to jak zwykle.
Oczywiście, oczywiście jak zawsze przepiękna odznaka, prze, przefantastyczna.
No, ta jest fajna, składana.
Tam są ciekawe daty tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemnaście, ponieważ jakby protoplastą tego ósmego pułku ułanów księcia Józefa Poniatowskiego właśnie był ósmy pułk ułanów, ale z czasów Księstwa Warszawskiego. To jest właśnie jakby ten fenomen. Natomiast już możemy wrócić teraz do zdjęcia. Tam mamy oczywiście sztandar nadany w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i oczywiście poczet sztandarowy na Błoniach w Krakowie, a najprawdopodobniej jest to związane z tym, że właśnie ósmy pułk ułanów stacjonował w takiej małej miejscowości Rakowice właśnie pod Krakowem, więc na pewno te wszystkie najważniejsze uroczystości e, pułkowe odbywały się na terenie Krakowa, no bo to wiadomo, wie, wielki element.
No i teraz pytanie do krakowian, czy Rakowice już są dzisiaj Krakowem, czy jeszcze jakąś tam...
O, to właśnie, to byśmy się bardzo chętnie dowiedzieli, jakby ktoś nam w komentarzach napisał, czy to dalej jest miejscowość pod Krakowem, czy to się już zbliżyło do Krakowa.
Właśnie. Czy możemy mówić, że to już jest Kraków? Czy Kraków się zbliżył do Rakowic?
Właśnie.
Pozdrawiamy oczywiście wszystkich krakowian i okolice. No bo
No i to jest oczywiście formacja genialna, bo tutaj no, trzeba powiedzieć, że to, to są naprawdę oni powstali już jako w tej odzyskanej e, przez Polskę niepodległość właśnie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, więc jak Państwo widzieli na odznace właśnie był ten tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, bo to jest rok formowania i oczywiście od samego początku wbili się tutaj o ich całym tym szlaku bojowym, to ja myślę, że parę godzin jakbyśmy mówili, to nie wiem, czy byśmy wszystko powiedzieli.
może będzie okazja, może ktoś z Krakowa zechce na przykład kiedyś jakąś dyskusję na live podjąć, no to my jesteśmy otwarci na takie sprawy.
Mhm. Natomiast myślę, że najważniejsza kwestia to na pewno ósmy pułk e, ułanów księcia Józefa Poniatowskiego brał udział w tej największej kawaleryjskiej bitwie czasów wojny polsko-bolszewickiej, czyli bitwy pod Komarowem trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ja tu jeszcze może Państwu pokażę, bo to jest naprawdę fantastyczna sprawa, przepiękna e, pieczątka ósmego pułku właśnie, jeszcze z tym takim orłem charakterystycznym, który był do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego, bo potem w Polsce orła zmieniono, ale ten od tysiąc dziewięćset osiemnastego do dwudziestego siódmego był bardzo podobny, który był godłem państwa polskiego do tego piastowskiego i właśnie do symbolu W tym przypadku pieczątki właśnie ósmego Pułku Ułanów księcia Józefa Poniatowskiego.
Do Piastowskiego? Zależy nam na tym, żeby w tych naszych rozmowach były pokazane, nazwijmy to, jakieś dokumenty, które jakby są bezspornym takim widocznym elementem działalności i żołnierzy, i funkcjonowania ich biur, ich dowództwa. Tutaj oczywiście macie Państwo fotografię. Fotografia jest oryginalna, ona jest oczywiście naszej, naszej włas-, nasza własność to jest. Natomiast te rzeczy, które pokazuje Mariusz, no nie mamy wszystkiego, chcielibyśmy mieć, które pokazuje Mariusz,
Oczywiście, to, żeby pogłębić temat, jakby żeby
żeby pogłębić temat, one są, jakby to powiedzieć, internetowe, są ludzie ogólne dostępne, tak, tylko że mówimy pod kątem takim, że no, tu jest ten dokument taki, który mamy w ręku sobie i widzimy, i, i on jest dokumentem takim.
ogólnodostępne, można to sprawdzić. Mhm. I widzimy ten piękny sztandar, który właśnie znowu pytanie, kto ufundował, jak, jak no właśnie, za, jak, tak, tak, i bardzo dobrze.
A właśnie, no, tam jakieś panie kiedyś komuś ufundowały. To też panie?
Też idziemy w dobre klimaty.
A, te panie, pozdrawiamy wszystkie panie, <laughs> wszystkie Polki.
Tak, tak, oczywiście. Ma, matki, żony i siostry oficerów y, będących y, żołnierzami ósmego Pułku, to były właśnie ofiarodawczynie e, sztandaru.
I wszystkie Polki, tak, i siostry. A piękna sprawa.
E, tam on y, orzeł się chyba tylko zmienił e, w sztandarze, bo tak, bo najpierw był bez rozpostartych skrzydeł, a potem został zmieniony na rozpostarte skrzydła, czyli no taka, taka ciekawostka, a wynikało to z tego, że musiano to zmienić, ponieważ orzeł z tymi rozpostartymi skrzydłami był wtedy tak zwanym orłem przepisowym, czyli zgodnym z wojskowymi przepisami.
Orzeł. Orzeł. Rozpoznali.
To taka ciekawostka.
Ciekawostka, no tutaj do, do przepisów. Co do przepisów, jeżeli chodzi o przepisy wojskowe, one są w jakiś sposób ściśle określone, natomiast jeżeli chodzi o inwencję twórczą, wiadomo, że twórca chciałby jak najpiękniej po prostu pokazać tego naszego orła, dlatego czasami, jeżeli są dyskusje na temat orła, oczywiście, ja, ja nie wiem, eksponowanego tu czy tam, no to naszym zdaniem jest bardzo dużo tych ekspozycji orłów, zresztą z lat wcześniejszych, które warto jest, żeby one w naszej historii pozostały.
Mhm.
Natomiast dyskusje, jeżeli chodzi o orła, który jest, nazwijmy to, orłem takim urzędowym, no niech pozostaną w jakimś takim zamknięciu, że jeżeli on już zafunkcjonował, to niech on sobie trwa. Oto tak na marginesie takich różnych sytuacji związanych z naszym godłem państwowym, którym jest kto, co, jak.
Wizerunek orła białego na czerwonym polu, bo tak jest fachowo, zgodnie z zapisem konstytucyjnym. No i znowu, żeby tak fajnie zakończyć, a propos sentencji, to tutaj mamy znowu tą kolejną tak zwaną żurawiejkę, czyli ten znowu element artystyczny.
No Mariuszowi teraz ostatnio spodobało się.
Mi się strasznie, bo, bo, bo to są naprawdę fajne elementy.
No, no.
Krzywa buzia, krzywa nuzia, to łani księcia Józia. No to jest naprawdę coś fantastycznego.
O, proszę bardzo, no i
Ja myślę, że naprawdę to trochę przypomina dla mnie, ja bym to nazwał w dzisiejszym ujęciu właśnie limerykami Szymborskiej i myślę, że e, ale przede wszystkim, no bo gdyż pani Szymborska otrzymała Nagrodę Nobla, więc chyba jej te limeryki doceniono przede wszystkim.
to limeryki nie tylko Szymborskiej, no to.
E, I myślę, że ona nie powstydziłaby się podobnych słów, chociaż to wymyślali właśnie tacy prawdziwi żołnierze, prawda?
Żołnierze, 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 którzy tam nie studiowali jakichś tam y, y, polskich y, tych, jak, jak to tam wszystko się układa.
Nie, właśnie.
Myślę tak, myślę, ale to czasami naturalnie, no to żeśmy wmanewrowali się w taką sytuację, dyskusję, co jest lepsze, kto, kto, kto jakiś ciekawszy, ciekawszy limeryk.
Ja, ja też tak myślę. Nie, nie, to, to oczywiście na zasadzie takiej pewnej dobrowolności, bo myślę, że fajnie, że, że znowu to nie było tylko sama służba wojskowa, tylko była ta otoczka, ta legenda, te wszystkie elementy związane, to wszystko było z wielkim szacunkiem, takim piedestałem, bym po- powiedział, podejście do tego, co działo się w pułkach i to jest naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne.
Ale, ale musicie Państwo pamiętać, że my przede wszystkim wspominamy na temat y, tych żołnierzy, dlatego, że oni w roku dwudziestym zatrzymali tutaj taką chyba sytuację, która spowodowałaby, że dzisiejsza Unia Europejska nie wiedziałaby, kim jest po prostu. Dlaczego my w ten, w ten sposób formujemy te nasze, jakby to powiedzieć, tutaj wyrażenia? Ponieważ uważamy, ja na pewno, no Mariusz, bo tam z rozmów wynika, że też, że więcej szacunku dla naszego kraju, więcej szacunku dla, dla naszych żołnierzy. Nie ma co tutaj wymyślać, analizować jakichś sytuacji po prostu historycznych, że gdzieś tam ktoś szedł, zobaczył karczmę, w karczmie posiedział parę, parę minut, później wychodząc się przewrócił. I, i takie dyrdymały po prostu pleść, tylko wtedy, kiedy trzeba było, chłopaki wsiadali na koń i gonili, goni, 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 goni.
Przeciwnika. No i od razu przypominamy, ponieważ film będzie emitowany dziewiętnastego czerwca, że za cztery dni w czwartek będzie ten nasz słynny live dwudziestego drugiego czerwca o godzinie siedemnastej, jeżeli oczywiście nic się nie zmieni.
Jeżeli nic się nie zmieni, oczywiście my tutaj rozmawiamy, bo będzie rozmawiała młodzież, czyli rodzice młodzieży muszą e, jakby zezwolić na uczestniczenie. Młodzież musi też e, jakby też wykazać się jakąś chęcią w ogóle, oni, znaczy oni się wykazali, no ale mu, wszystko musi być tak, że nikt nikogo do niczego tutaj w jakikolwiek sposób nie zmusza, tylko wszystko jest robione chętnie, ale formalności muszą być takie, że nikt nam tutaj nie będzie zarzucał, że my próbujemy tutaj młodzież wykorzystać w jakiś sposób do naszych filmów. Jest wręcz odwrotnie, to młodzież raczej nas zachęca do tego, żeby mogła powiedzieć swoje zdanie. W tym wypadku na temat W jaki sposób
Koncepcji inkorporacyjnej i federacyjnej pana Dmowskiego i Piłsudskiego.
wielkich Polaków, którym nikt nie odbierze ich wielkości.
Ich wielkości. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia za tydzień.
Wszystkiego dobrego.
Po pierwsze historia.